Minęła godzina dwudziesta pierwsza, więc witam bardzo serdecznie w Plociucha, ponieważ mamy niedzielę, to dzisiaj spiskowa teoria. Dzisiaj będzie o dziwnych dziurach, ogromnych, idealnie kulistych i powstałych nie wiadomo dlaczego. One powstają mniej więcej na terenie całego świata. No i cholera, nie wiadomo skąd te dziury się wzięły, stąd cała masa teorii, w tym teorii spiskowych. Ale zanim jeszcze zacznę, przypomnę, że ja mówiąc o teoriach spiskowych jedynie przywołuję to, co na ten temat mówią zwolennicy spiskowych teorii, a potem poddaję to wszystko analizie logicznej, czyli mówię, mówiąc krótko, czy to się trzyma kupy, czy to jest, czy się nie trzyma kupy, czy to jest logiczne, czy to nie jest logiczne. I przypominam, że istnieje wiele wywodów, które są logiczne, ale nie muszą być do końca prawdziwe. Niemniej jednak tydzień czy dwa tygodnie temu przedstawiałem przecież spiskowe teorie, które po latach okazały się prawdziwe. Na przykład te, teoria taka swego czasu było, że mafia nie istnieje. Bardzo długo twierdzono, że istnienie organizacji tajnej, która jest w stanie nawet przekupywać polityków, to jest w ogóle spiskowa teoria. Tak twierdził na przykład założyciel F B I, a później się okazało, że mafia istnieje. Słuchajcie, te dziury w ziemi, które wam się też co jakiś czas tutaj tak pojawiają w prawym górnym rogu, to jest fakt. One istnieją, one się pojawiają w różnych częściach globu i są niesamowicie dziwne, ponieważ są bardzo, bardzo szerokie, pojawiają się niesamowicie nagle, na zasadzie takiej, że no, no, no zupełnie tak jakby ktoś je laserem wypalił. Tak po prostu była normalna ziemia i bach, nagle taka dziura. One są idealnie okrągłe, bardzo głębokie, sięgają nawet do stu metrów w głąb. To podzielcie sobie mniej więcej na trzy metry, trzy metry na piętro, no to jest tak mniej więcej jakby trzydzieści parę, trzydziestoparopiętrowy budynek dało się tam e, zmieścić. No to taki naprawdę duży jak na warunki polskie wieżowiec. W dodatku nie wiadomo, kiedy to powstało. Nie ma też żadnych śladów odwiertu, ani też nie robi się w okolicy że jakiś taki piasek, inne takie rzeczy, no bo wiecie, jak się coś wierci, no to jak wiertło wchodzi w dół, to przy, przy tym jak się wiertło było z, z powierzchnią styka, no to jakiś taki malutki urobek, taki piach się wytwarza. Tutaj się nie wytwarza, no i najważniejsze, bardzo, bardzo szybko się to tworzy. Początkowo myślano, że to jest zjawisko naturalne. Tak przypadki przynajmniej tłumaczono na początku pierwszą tą dziurę, która powstała pierwszego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku. Nie dało się jej nie zauważyć, ponieważ powstała w, w Gwatemali, w Guatemala City, czyli <laughs> stolicy Gwatemali. Miała szerokość, miała średnicę trzydziestu metrów, metrów, a głębokość stu metrów. Gigantyczna dziura. W dodatku zniknął w niej dom mieszkalny i zginął w tym całym, nazwijmy to, zajściu jeden człowiek, właśnie ochroniarz tego budynku. No nie dało się tego nie zauważyć, tak? W środku miasta nagle łabach, wielka dziura, w dodatku jest ofiara śmiertelna i jest bardzo, bardzo duża strata. Ta początkowo przy... Przy, Przypisywano to zdarzenie zjawiskowi, zjawiskom naturalnym. Uważano, że po prostu to jest w wyniku bardzo, bardzo silnych deszczy i że tam został podmyty teren i tak się stało. I że to wszystko próbowano zwalić na huragan Agata. Ale od razu zwolennicy właśnie spiskowych teorii U F O, testów nad bronią przez nasze armie i tak dalej, od razu mówili, że kurde, to coś jest nie tak. Przecież okej, zdarza się tak, że nawet ulice się zapadają pod wpływem tego, że grunt pod ulicą jest, jest wymywany i to się wszystko zapada, ale to się zapada raczej w taki sposób, nazwijmy to bardziej nieregularny, prawda? Takie nieregularne kształty tam są, a to jest idealny okrąg, no tak jakby ktoś wywiercił to taką gigantyczną otwornicą. Otwornica to jest takie ustrojstwo, które się zakłada na wiertarkę i to robi takie idealne otwory w, w drewnie albo w płycie paździerzowej. On na przykład tego używałem, żeby sobie żeby sobie wywiercić y, miejsce na puszki w meblach, żeby móc mieć gniazdka elektryczne w meblach, bo tak, i tak mi jest łatwiej do komputera. Właśnie mniej więcej tak to wygląda, jakby ktoś wziął taką gigantyczną otwiernicę, zrobił łup, a później tak po prostu zdmuchnął całe te wióry, które to się zrobią, więc już jest takie strasznie, strasznie dziwne. Potem tem dodatkowo przywołano taki argument, że no dobra, raz to się może zdarzyć coś niewyjaśnionego i możemy to zwalić na, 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 na naturę, ale nie wiele razy, a szybciutko się okazało, że właśnie takie podobne zjawiska po- zaczęły się pojawiać na całym świecie. Najlepiej udokumentowane są w Chinach, bo już czwartego czerwca tegoż samego dwa tysiące dziesiątego roku w prowincji Huang, yy, Huang pojawiła się taka yy, też bardzo wielka i głęboka dziura. Doniósł o tym, słuchajcie, dziennik Telegraph. To jest bardzo szanowany dziennik. To nie jest takie, to tak porównując to do, powiedzmy, do warunków polskich, no to doniósł o tym, doniosła o tym Rzeczpospolita, no, a nie jakiś tam, no nie chcę mówić jakiejś niefajnej gazety, bo jeszcze mnie pozwie. A później zaraz się okazało, że parę dni wcześniej, czyli dwudziestego siódmego maja, też zupełnie w innym miejscu, no na polu ryżu takie coś nagle się rolnikowi zrobiło. Później było jeszcze coraz więcej, więcej, więcej takich, takich doniesień właśnie z całego świata, no i zaczęto się zastanawiać, skąd się to wzięło. Nie wiadomo, skąd się to wzięło, ale od razu zaczęły być tak, no, spiskowe teorie, do których za chwilkę przejdę, i też od razu zaczęli ludzie gdzie odnajdywać takie pewne powiązania do słynnych kręgów w zbożu. No bo pojawiało się nagle, nie wiadomo skąd, a ba, nawet zaczęli pojawiać się ludzie, którzy próbowali oszukiwać, że to znaczy sami robić takie dziury i twierdzić, ha, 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 myśmy tutaj jest taka dziura, chodźcie tutaj, przyjeżdżajcie do nas turyści, wielbiciele U F O, a, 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 a tak naprawdę to oni sami zrobili, zupełnie tak jak w przypadku tych wielkich kręgów w zbożu, bo tutaj też później złapano ludzi, którzy no, robili takie te kręgi w zbożu, aczkolwiek nie jest wyjaśnione wiele rzeczy związanych z kręgami w zbożu. Tutaj dajcie znać, czy chcecie plociucha o kręgach w zbożu, bo tam była generalnie taka sytuacja, że wcześniej czy później, wcześniej po, w końcu się pojawili ludzie, którzy zaczęli podrabiać te kręgi w zbożu właśnie po to, żeby turyści do nich przyjeżdżali, żeby wzbudzać różną taką sensację, co nie zmienia faktu, że te pierwsze kręgi w zbożu nie wiadomo jak powstały i za-, tam były jakieś takie dziwne rzeczy związane z magnetyzmem i tak dalej. Tak samo było tutaj. Mamy takie wielkie, dziw-, gigantyczne dziury, które powstały nagle w miejscach publicznych, gdzie no gdyby tam, no żeby zrobić coś takiego w sposób naturalny, przypominam, trzydzieści metrów średnicy, sto metrów w dół, no to żeby to wykopać przez człowieka, to by tam musiała przyjechać ekipa budowlana i naprawdę długo pracować. W momencie, w którym to się dzieje de facto na skrzyżowaniu ulic, w dużym mieście i dookoła są budynki, no nie ma bata, żeby tej ekipy nie zauważyć, prawda? Mm, prawda? Także mamy z jednej strony takie, a z drugiej strony pojawiali się podrabiańcy, tak jak przy gangu Albanii pojawił się na przykład taki bardzo sprytny facet, który twierdził, że u niego w domu przez noc, jak spał, pojawiła się taka bardzo, bardzo wąska i dużo płytsza dziura i, i w ogóle i pojawiło się oczywiście u niego w mieszkaniu i dach był cały, ściany były całe i bach, nagle pojawiła się taka dziura. Później się okazało, że facet sam tą dziurę sobie wywiercił i czy, czy w jakiś inny sposób zrobił i spreparował ją przez wie-, wiele, wiele dni ją preparował właśnie po to, żeby zdobyć sławę. No albo po to właśnie, że, ci, że ktoś zaczął dochodzić, do czego te, jakiś badacz zaczął dochodzić, do, co te dziury sobą reprezentują, skąd te dziury powstały, dlaczego powstały. W związku z tym ludzie, którzy chcieli zatuszować to, chcieli niejako zdyskredytować badaczy, no to wystawili faceta, który zaczął to podrabiać właśnie po to, żeby go za chwilę zdemaskować. A także przypominam to, że jeden facet został zdemaskowany, to wcale nie znaczy, że wszystkie dziury są lipne, tak? To, że <laughs> no, jakiś facet u siebie w domu mu robił taką dziurę przez wiele, wiele dni właśnie pod, pod, pod dachem i osłonięty ścianami i rzeczywiście nikt tego nie zauważył, to wcale nie znaczy, że można to zrobić na środku skrzyżowania w dzielnicy mieszkalnej i dużo, dużo szersze i dużo, dużo głębsze. I teraz tak, są, przechodzimy do spiskowych teorii, skąd się to wzięło i po co się to wzięło. No, zwykle jak nie wiadomo o co chodzi, to pojawia się cała masa spiskowych teorii a propos U F O, czyli tutaj też jest spiskowa teoria, że to jest związane z U F O. I ja w internecie znalazłem trzy takie główne. Pierwsza to jest, że U F O zbierają, zabierają dowody. Druga to jest, że zabierają próbki przed inwazją, że to jest swoisty taki skan geologiczny, a że trzecie, że, że tacy kosmiczni poszukiwacze artefaktów nam po prostu coś są, są z Ziemi zabrać. Pierwsza teoria. No, że generalnie mówi to, że w tej Ziemi coś było, co jakby ludzie to odkryli, to tam na przykład był dowód na istnienie U F O, albo dowód na to, że ludzie koegzystowali z dinozaurami. Tak swego czasu podobno twierdził kandydat na senatora Roman Giertych. Podobno tak twierdził.
Nie pamiętam tego, ale ostatnio mu coś takiego przypomnieli, że on coś tam mówił właśnie, że smok wawelski to mógł być dlatego, że ludzie zapamiętali Tyrannosaurusa Rexa czy jakoś coś takiego. On później był ministrem edukacji. Dobra, nieważne, nie bawię się, nie bawię, nie bawimy się w to, tak mi się wymsknęło, mówię, że podobno słyszałem, być może, nie twierdzę, że tak było. W każdym bądź razie, no tutaj jest taka teoria, że kosmici, bo w ogóle jest taka teoria, że kosmici bardzo dawno temu Ziemię odwiedzali, prawda? No to jak Ziemię od-, i, i mówi się, że między innymi to, że piramidy są na całym świecie, no bo przecież piramidy, to, że są piramidy w Egipcie, to wszyscy wiemy, ale przecież też są piramidy schodkowe w Ameryce i, i cholera wie, skąd to się wzięło, tak? I tu i tu były związane z kultem. Są takie posążki starożytnych bogów, którzy wyglądają jak ludzie w skafandrach kosmicznych. Ich y, ogniste rydwany wyglądają jak rakiety, tego typu rzeczy. Dajcie znać w ogóle, czy macie ochotę na plociucha niedzielnego o starożytnych bogach. To może być bardzo, bardzo fajne, ale tutaj wracamy, no, że jeśli y, kosmici kiedyś nas odwiedzili, no to teraz tak jakby wrócili, zobaczyli, o kurde, się rozwinęła cywilizacja bardzo mocno. Nie, dobra, to to trzeba pozabierać śmiecie, które żeśmy pozostawiali na tej planecie, bo oni zaraz się kapną, że my istniejemy, a oni nie są jeszcze na wystarczająco dużym, po-, wys-, dalekim poziomie rozwoju, żeby móc wiedzieć, że nie są sami we wszechświecie. No prawdopodobnie by się pozabijali, albo by porobili jakieś ekstremizmy, albo co gorsza, stwierdzili, że muszą się zbroić, a my już, my kosmici już się zbroić nie chcemy. Także takie są spiskowe teorie. Druga jest wręcz odwrotna. Bo pierwsza to tak trochę zakłada, że ci kosmici są tacy pokojowo nastawieni, a druga mówi, że wrogo. I tutaj jest takie nawiązanie do tego, jak ludzie się zachowują, zanim zaczną eksploatować złoża naturalne w jakimś miejscu. No to zwykle właśnie jadą i robią odwierty, prawda? Po to, żeby sprawdzić, co w danym miejscu się znajduje i czy warto to eksploatować. Oczywiście, że te odwierty zwykle są na bardzo głęboko, a tutaj jednak sto metrów to jednak nie jest tak dużo, ale nigdy nie wiadomo, co tacy kosmici mogą potrzebować, prawda? Może oni nie potrzebują już węgla ani ropy naftowej, może oni na przykład potrzebują zwykłą warstwę orną, bo, bo im się skończyła na ich wielkim statku matce, na którym ich sobie chcą tam roślinki hodować, prawda? A może potrzebują jakiś taki pierwiastek, który dla nas jest pospolity, ale dla nich jest bardzo ważny. I tutaj nigdy nie wiadomo, co, co jest pospolite, a co jest ważne, tak? Mówi się, że w kosmosie są całe asteroi-, ca-, całe asteroidy zrobione ze złota. Mówi się, że wielkie diamenty w przestrzeni kosmicznej to jest wcale nic dziwnego. No, mówi się niesamowite rzeczy, że są planety bogate w przeróżne związki, które na, na Ziemi są rzadkie, a więc cenne. Bardzo tak możliwe, że to, co na Ziemi jest pospolite, to gdzieś tam dla kogoś jest cenne. No i tutaj właśnie jest takie, ta teoria nawiązuje do tego, że to jest takie po prostu swoiste próbkowanie, że oni zrobili takie swoiste odwierty po to, żeby sprawdzić, o, co tutaj na tej Ziemi jest, warto ją najechać, nie warto ją odje-, najechać. E, Dlaczego tak to zrobili, a nie inaczej? No, zakładamy, że kosmici, którzy byliby w stanie do nas przylecieć, zakładamy, że co najmniej z innego układu słonecznego, czyli musieliby mieć bardzo zaawansowaną technologię, prawda? No bo my generalnie to wiemy, że w Układzie Słonecznym życia nie ma. Czyli kosmici musieliby przylecieć co najmniej z innego układu słonecznego, musieliby rozwiązać wiele problemów, na które my nie mamy pojęcia, czyli na przykład jakiś super szybki napęd, yy, zdolność do radzenia sobie z mikroasteroidami, które mogą przeszyć, yy, przeszyć, yy, przeszyć statek kosmiczny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Muszą być dużo bardziej zaawansowani technologicznie. W związku z tym, gdzie jest powiedziane, że nie wynaleźli czegoś w rodzaju teleportera, tak? Tak, tak jak na Star Treku, stoi sobie koleś i tutaj tam, pan, panie Sulu, tutaj maszynownia, bla, pa, fu, i faceta porywa, zmienia go w promień i go porywa, tak? No to dlaczego, jak skoro można kogoś, kto stoi na ziemi, tak po prostu wznieść, to może można też to przesunąć, wykalibrować troszeczkę niżej, po prostu wyrwać kawał ziemi, nie? I nawet okrąg by się zgadzał, bo okrąg wydaje się taką najlepszą figurą geometryczną do, do przesyłu, prawda? Tak, tak, taką najbardziej naturalną. Także to by się wszystko zgadzało. No i ostatnia rzecz, że no i dlaczego nie wylądowali? No bo po cholerę mają lądować, tak? Jakby wylądowali, to byśmy wiedzieli, że to kosmici, zaczęli się zbroić, inne takie rzeczy. No tak to właśnie, właśnie to było w dwa tysiące dziesiątym roku, mamy dwa tysiące piętnasty, pięć lat później i nic nie robimy, tylko się, tylko taki Krzyś się w plociuchu, czyli w tej luźnej komentatorskiej serii w nocy zastanawia, prawda? Tego typu, tego typu klimaty, dlatego nie wylądowali. Mogą to też, wcale też nie jest powiedziane, że to jest operacja, nazwijmy to państwowa, tak? No bo jeżeli czeka nas inwazja czy coś, no to co najmniej to robi wielka korporacja kosmiczna, a, albo jakieś tam państwo, jakaś inna planeta, inna rasa, tak? Natomiast mogą to być tacy zwykli poszukiwacze artefaktów. I tutaj znowu jest nawiązanie do tego, jak my, Europejczycy, zachowywaliśmy się, to znaczy, dobra, nie my Europejczycy, tylko Brytyjczycy, Francuzi, inni ci źli ludzie, jak robili wykopaliska, na przykład w Egipcie, prawda? No to uważali, że artefakty po starożytnych Egipcjanach to jest ich własność i oni mają prawo wleźć sobie do grobowca, zabrać co ich i zapierdzielić do, na przykład do Londynu, do muzeum i ba, uważali takich rodowitych Egipcjan, którzy sobie tam siedzieli, tam, znaczy nie tych rodowitych w sensie e, potomków tych faraonów, no bo tamci to się bodaj, to są chrześcijanami i jest ich tam bodajże dziesięć procent i są strasznie w tej chwili gnębieni przez tych muzułmanów. Natomiast mówię tak, ludność egipska jako kraj egipski, no to jak ktoś tam wszedł i zabrał, brał Egipcjanin zabrał te klejnoty, to nawet go nazywano złodziejem, tak? Złodziejem grobów, no bo on zabrał pierwszy, to złodziej przed naukowcem, który chciał to zabrać do innego kraju i nie jest złodziejem. No właśnie jest przerównywane to, że, że właśnie ci kosmici mogą uważać nas za taką, taką trochę podrasę, że tacy o, niecywilizowani, nierozgarnięci, nawet jeszcze silników międzyplanetarnych nie mają, no w ogóle jakiś badziew, w związku z tym, no to bierzemy jak swoje, mamy to w dupie, nie? Taki trochę Instytut Yad Vashem, tylko na skalę kosmiczną, to mogą być po prostu zwykli, zwykli kosmici, tacy cywile, przylecieli sobie jakimś statkiem, przeskanowali Ziemię, że tam w, to, w tej Ziemi tutaj są jakieś fajne rzeczy, które by im się przydały, jakieś artefakty, i wzięli je sobie, wciągnęli na pokład. Tutaj nad, od, za tą teorią przemawia to, że w odstępie niewielu dni te dziury się robiły, że one się robiły tak, tak blisko siebie na całym świecie, no bo wiecie, jak siedzisz na orbicie, to co dla ciebie za problem przelecieć z jednego krańca kuli ziemskiej na drugą, no wystarczy się nie poruszać, przecież ta Ziemia pod tobą wiruje, tak? I co dwadzieścia cztery godziny masz podgląd pod całą planetę, tak? Znowu. Także, także że, że, że to właśnie się, się to mówią, że przylecieli, pozbierali, polecieli, ewentualnie potem przylecieli sobie jeszcze raz. Natomiast jest całkiem druga, inna rodzina spiskowych teorii, która znowu odwołuje się do tego, że wiecie, jak rząd, jak generalnie jak ludzie mówią o U F O, to to nie jest U F O, tylko to są jakieś tajne operacje rządu, zwykle rządu U S A, który po prostu stworzył cały ten mit U F O po to, żeby tuszować to, co tak naprawdę zrobił, tak? No i to jest dość taka ciekawa teoria, która właśnie by się nawet zgadzała. To się zgadza z tym, co ja mówiłem kilka odcinków temu, na propos na przykład strefy pięćdziesiąt jeden i tak dalej, że w strefie pięćdziesiąt jeden okej, mogą być U F O i tak dalej, ale przecież zauważcie, że gdyby tam były jakieś super tajne bronie testowane, to lepiej jest dla rządu amerykańskiego wzbudzić taką psychozę U F O, żeby ludzie myśleli, o, widzimy U F O, niż o, widzimy amerykański samolot szpiegowski, doniesiemy Rosjanom, prawda? Także tutaj te U F O może być coś, co Amerykanie nazywają cover storage, czyli historia przygrywka, że no, robimy takie U F O, to wiadomo, ci od U F O to wariaci, nikt im nie będzie wierzył, nie? A jakby powiedzieli, że to rząd amerykański tajne superbronie mm, testuje, o, to już by mogli powiedzieć. I teraz tak. Wielbiciele tych, te, tego, że to jest broń, że to jest, jest test broni amerykańskiej, przywołują, że już przecież był taki prezydent um, amerykański, nazywał się Ronald Reagan i on mówił o Gwiezdnych Wojnach. I on tam sugerował, że, że w, ko- w kosmos zostaną wystrzelone wojskowe satelity, ale nie takie wojskowe szpiegowskie, tylko wojskowe uzbrojone i one będą w stanie razić cele naziemne. Na ten temat była cała masa przeróżnych teorii, od tego, że Amerykanie mają ją w kosmosie satelity, które mogą po prostu zrzucać bomby atomowe, czy też rakiety atomowe na dowolny punkt globu, no bo po prostu się tak przesunie. Nie musi ta rakieta tak latać, tylko po prostu spada na łeb. To, to. Drugie mówiło o jakichś wielkich megalaserach. Podobno była tam teo, teo, y, było, jest też spiskowa teoria, która mówi o y, swojej tej broni antygrawitacyjnej, która jest w stanie podnieść obiekty na danym terenie w górę, a później je opuści. No to wyobraźcie sobie, że no, że jest armia, tak? Armia jedzie do, do natarcia, jadą czołgi, jadą tam bojowe wozy piechoty, biegnie sobie sama piechota i nagle ktoś ich podnosi o trzy metry w górę i opuszcza. No to ci na ziemi może jeszcze jakoś przeżyją, tak? Jak dobrze upadną, coś, chociaż raczej już im się później walczyć nie będzie. No ale koleś, który zleci w czołgu i się pierdzielnie głową o sufit, no to już raczej nie będzie żył. Także taka broń mogłaby być genialna, podobno Amerykańcy to mają, tak mówi jedna ze spiskowych teorii, a teraz podobno testują kolejną, która jest takim wyparowywaczem, że oni po prostu umieją wyparować kawałek czegoś, no i podobno właśnie sobie kalibrują urządzenie, że oni właśnie, jeśli na przykład ta słynna akcja w Guatemala City, że podobno oni tak naprawdę to chcieli tylko wyparować dom, natomiast im wzięło i nie wyszło, wzięło im i nie wyszło, za, za dużą siłę temu dali i dlatego jeszcze przy okazji wyparowali kawałek ulicy um, i, i, i ziemi pod spodem. Uff, poza tym, że nie ma na to żadnych dowodów, to jest to cholera takie, no niestety logiczne, zwłaszcza że zobaczcie, gdzie to zostało, gdzie to głównie się działo. dwa tysiące dziesiąty rok i Chiny. To tak trochę mi się przypomina jak ta słynna bomba, bomba jądrowa i Japonia, czyli tak jakby Amerykanie dawali znać Chińczykom, a przecież jedna z teorii, że trzecia wojna światowa to wcale nie będzie z islamem, tylko będzie z Chinami, którzy po prostu zrobią nam wojnę o surowce. I tam jest taka teoria, która mówi, że, że oni się po prostu zbroją i chcą nam dopieprzyć. No to wcale by nie było dziwne, jakby Amerykanie im pokazali: hola, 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 nam się nie chce z wami bić, bo was jest za dużo. Zobaczcie, jaką my broń mamy i siedźcie cicho i nie przychodźcie, to nagle się okaże, że wasze okręty, wasze rakiety i wszystko, co na nas wyślecie, po prostu wyparuje. Możliwe, że tak było. Tylko tyle, że to jest taka teoria jak każda inna, no. To znaczy w sensie nie ma na to, ona jest logiczna, ale poza tym, że, że jest logiczna, to nie ma tutaj żadnych przesłanek, które by coś za tym mówiły. No i tam oczywiście jest też, jest też teoria, że to rząd chiński, jest, jest też masy innych takich teorii, które się sprowadzają do tego, że jest to wojsko, że jest to super tajna broń, że jest to jakaś bomba, tego typu rzeczy. No i poza tym, że ponieważ nikt nic nie złapał, to więcej nie możemy powiedzieć. Kolejna taka jakby grupa teorii to jest taka, że ma to związek z, bada- z badaniami naukowymi i tutaj ci spi- zwolennicy spisków przypominają, że jest taki ośrodek badawczy, on się nazywa CERN i on podobno planuje, nad ma, planuje pracować nad opracowaniem małej czarnej dziury, antymaterii. No oni generalnie pracują nad, nad cząstkami elementarnymi, to o tym wszyscy wiedzą, bo oni to oficjalnie mówią, ale podobno no, no tajnie ro- pracują też nad opracowaniem miniaturowej czarnej dziury i antymaterii. Ja szczerze mówiąc to nie wiem, jak taka miniaturowa czarna dziura miałaby działać, bo jak na mój gust to właśnie mogłaby próbować wszystko wessać, więc ja się tego boję jak cholera. Yy, jeśli któryś z widzów może mi powiedzieć, jak działała miniaturowa czarna dziura, I żeby nie zniszczyła naszej ziemi, no bo ja rozumiem tak, że ona jest na początku miniaturowa, tak? Ale później zacznie coś wsysać, chociażby gazy. Przecież ona by powstała była jakoś tak w atmosferze ziemskiej, nie? No to zaczęłaby wszystko wsysać, no to w końcu by się robiła coraz większa, większa, większa i w końcu by... Nie rozumiem tego, tak? No ale mówi się, że w CERNie pracują nad bardzo dziwnymi rzeczami, że jest to jakiś skutek uboczny tego, co było między innymi w CERNie, że, że, że może to naukowcy nad czymś pracują i przy okazji wzięli, e, wywołali takie zjawisko. No i ostatnia grupa teorii, tutaj w tym wypadku to już nie spiskowych, bo nie zakłada żadnego spisku, mówi takie, że to jest nic innego jak zjawisko naturalne, czyli po prostu, że jest to coś, nie wiadomo co, czego my jeszcze nie rozumiemy, ale co jest jak najzupełniej naturalne i to oddziałują jakieś siły, które no, no po prostu sobie są. I tutaj zwolennicy znowu tych teorii podkreślają, że my tak naprawdę mało jeszcze o świecie wiemy, że jak się cofniemy kilkaset lat, czy może kilka tysięcy lat do tyłu, to takie podstawowe zjawiska przyrodnicze były dla nas czymś dziwnym, tak? Tutaj przypomnijmy, że w starożytnym Egipcie, który już przywołałem, ich kapłani dzięki tajemnej wiedzy na temat zjawiska zaćmienie słońca byli w stanie trzymać w szachu całe społeczeństwo, bo wmawiali społeczeństwu, że zaćmienie słońca to jest Hades, który zżera Boga Ra, że jak się nie będą modlić, nie będą dobrze dawać, dawać ofiar kapłanom i nie będą im posłuszni, to będzie przesrane, nie? E, także, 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 tak, ta, także tak może być, tak? Tutaj też jest przywołanie, że my nie wiedzieliśmy, co są pioruny, bardzo długo myśleliśmy, że to jest gniew bogów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Samo tutaj może też występować jakieś zjawisko, o którym my po prostu nie mamy pojęcia, że ono występuje. I to jest tyle, moi kochani. A przy okazji chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić widza, który jest deweloperem gier komputerowych, żeśmy ostatnio rozmawiali na temat właśnie jego produkcji i bo przy okazji podrzucił mi ten temat. Ja się później z nim bardzo długo zapoznawałem i oto jest ten materiał. Mam nadzieję, że Wam się podoba, a ja Ciebie, kochany widzu, pozdrawiam bardzo serdecznie. Trzymajcie się, kochani. Ech, jutro poniedziałek, ale pamiętajcie, że poniedziałek to wcale nie jest taka zła rzecz. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!